Picie wody pomaga w odchudzaniu. Dlaczego? Dlatego, że woda to zero kalorii. Jeżeli zrezygnujemy ze słodkich napojów, no to trzy cztery kilo po prostu w ciągu miesiąca nam się ujmuje. Nawet tego nie jesteśmy w stanie zauważyć. Poza tym wodę możemy stosować jako taki, można powiedzieć, zamiennik zamiast jedzenia. Chce nam się jeść, weźmy sobie parę łyków wody. Dlatego, że głód przychodzi do nas falami. Nie jest on stały i w związku z tym, w tym momencie, kiedy ta fala głodu nam przychodzi, weźmiemy troszeczkę wody, oszukamy żołądek. Oczywiście musi być to taka sytuacja, że przestrzegamy stałych pór jedzenia różnych posiłków. Nie opuszczamy posiłków i nie stosujemy w tym momencie wody. Tylko między tymi posiłkami, jeżeli odczuwamy chęć jedzenia, warto sięgnąć po wodę. O wodzie y, nie powinny zapominać starsze osoby. To one mają mniejsze poczucie pragnienia i w zasadzie powinny mieć cały czas y, taką butelkę, jak gdyby miarkę. Mam tyle wypić w ciągu dnia, dlatego że to pragnienie bywa no bardzo, bardzo złudne. I w momencie, kiedy ono przychodzi, ten człowiek już jest odwodniony.